Stare, niepozorne domy czasem kryją prawdziwe skarby. Dom, który dziś Wam pokażę, jest skrajnie różny. Z jednej strony są w nim pokoje mocno ubogie i zaniedbane, a z drugiej bogate i pełne antyków. Spójrzcie, koń na biegunach. Mamy wózek z jakąś lalką. Jest ciemno, nie ma światła.
Mhm.
I nagle koń sam zaczyna robić tak, nie?
Ale wiesz, że się tak zdarza. Tomek?
Tak? Co tam jest?
Co to jest?
Ktoś odsunął tutaj wejść.
Ale zobacz, co tam jest.
Ty to widzisz? Zobacz, to były za szafką, słuchajcie, były drzwi.
Znaleźliśmy tajny. Dobra, moi drodzy.
Wracamy do muzeum.
Zobaczcie.